W tym roku nie miałam wielkich planów na Więcnoc. Oprócz spędzenia najbardziej potworzastego święta na imprezie z przyjaciółmi. <laughs> W sumie to zaczęłam planować tę imprezę, gdy byłam malutkim wampirkiem. Zaplanowałam czas pełen atrakcji, więc mam dziś wszystko, czego trzeba i może troszeczkę więcej.
O, prąd! To moja pierwsza więc noc!
A dlaczego więc noc?
Bo to najdłuższa noc w roku. Więcej nocy, więc noc. Potwory na całym świecie korzystają z tej najdłuższej nocy, celebrując przyjaźnie.
Tak! Złapałam! Nie mogę się już doczekać, żeby świętować moje upiorki. O! Draculauro, możesz trochę osłabić stężenie pośmiertne?
Sorki, to nerwy. Tata nigdy nie pozwalał urządzić tej imprezy.
Hej, dorzućcie drwa do ognia! Laguna i Clawd czekają. A kto ma wziąć Lewiatana?
Dam radę. Proszę was, moce stałe. Duże coś ma być małe.
A! A! A? Wow!